Dzisiaj zapraszamy Was na film, w którym będziemy się zastanawiali, czy moda czytelnicza niszczy czytelnictwo. Czy moda czytelnicza zabija różnorodność? Czy moda czytelnicza to zło? Zapraszamy. Nasi mili i kochani, nim padnie pierwszy komentarz, czytaczu, ty znowu jesteś chory? Odpowiadam nie. Przechodzę późną mutację. Kochanie, zacznij zatem, skoro ja już poczyniłem jedyny i słuszny wstęp.
Temat na, <laughs> temat na temat mody.
No tak, temat na temat mody to jest temat młody.
Temat na te... Tak, temat na temat mody to temat jest dość młody, wynikający z tejże książki, czyli trzeciego tomu cyklu Czarny Mag Rachel E. Carter.
Tak, w tłumaczeniu Emilii Skowrońskiej ta książka trafia do księgarni osiemnastego września. I temat nam się zrodził po przeczytaniu tejże książki, kiedy odnaleźliśmy w niej wiele nawiązań do literatury młodzieżowej, którą znamy, którą kochamy. Od razu skojarzyło nam się to z wieloma komentarzami, które czytamy tu i ówdzie na temat właśnie tego, że wszystkie książki są takie same. Niczym się to nie różni. Wszystko na jedno kopyto.
No to jest prawda. Nawet ja to powtarzam, że kurde, to było tu, tu i tam, mówię, a, a ten, a ta scena była tu, tu i tu.
I tak można wymieniać bez końca.
I tak można powiedzieć bez końca, ale prawda jest taka, że każda książka daną, powiedzmy, scenę, dany zamysł prezentuje w zupełnie inny sposób. Jedni lepiej, jedni gorzej. I to nie jest wcale nic złego, no bo no tak jak już kiedyś wspominaliśmy w którymś filmie, lubimy to, co znamy.
Tak. I tutaj moglibyśmy zacząć w zasadzie od pupy strony, tak?
A to po
Żeby nie powiedzieć, że od tyłu. Aczkolwiek niektórzy i tak lubią zacząć od trendów czytelniczych. Bo mówi się, ciągle wychodzi to samo. Ciągle to samo na półkach księgarskich, ciągle to samo w zapowiedziach.
No właśnie, i dlaczego?
Dlaczego? Już tłumaczę. Ponieważ kiedy jedna książka osiąga sukces, bardzo dobrze się sprzedaje, to gdzieś powiedzmy w Polsce to zaczęło się chyba w czasach zmierzchu mniej więcej, tak. Zaczyna powstawać milion książek podobnych. Już nie wampir, a anioł. Nie anioł to demon. Nie demon to chihuahua. Ważne jest jedno, by miłość była silniejsza niż śmierć.
Dosłownie.
Ewentualnie śmiech. Tak. I dlaczego ludzie to robią? Dlaczego cały czas maglują to samo?
Ale którzy ludzie? Ała, pisarze czy, au, czy czytelnicy?
A tak. Pisarze, wydawcy, czytelnicy. Wydawcy dlatego, bo jeżeli coś się sprzedaje i ludzie sięgają po to, podoba im się to, to sięgną po coś podobnego, tak? Kochamy to, co znamy, jeżeli nam się coś spodobało, to idziemy dalej w tym temacie.
Czy to jest coś złego? Czy to jest coś, czego powinniśmy się tak naprawdę wstydzić? No, wydawca chce zarobić, więc logicznym jest, że prędzej przyjmie książkę, yy, która będzie miała jakieś dobre rokowania, tak?
Będzie się kojarzyła z jakimś innym super tytułem, który się dobrze sprzedał, na przykład się podobał.
Być może was teraz zaskoczymy, być może powiemy coś, za co nas nie lubicie, ale my nie mamy nic do tego, że książek, tyle książek powstaje na podobnych schematach. Nie mamy nic przeciwko schematom, nie mamy nic przeciwko nawet przepisywaniu niektórych scen, ponieważ ty dobrze tutaj ujęłaś, niuanse robią różnicę.
Tak. Ale, ale ja nie mam nic do tego, że są powielane niuanse, schematy i tak dalej, jeśli jest to robione dobrze. Bo jeśli ktoś to robi bardzo źle, jeśli ktoś chamsko kopiuje, no to wtedy to już jest złe, karygodne i w ogóle fuj i to jest no po prostu niedopuszczalne.
Tak?
Tak.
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 Pomówmy o kandydatce. To jest trzeci tom, więc jeżeli oglądacie ten film, to nie bójcie się, nie będziemy spoilować tego filmu. Yy, yy, tak, tej książki nie będziemy spoilować.
Książki.
Oczywiście mamy tutaj do czynienia z ciągiem dalszym przygód Rai. Już wiemy, że nie, już tak, i Darena, którzy walczą o tytuł Czarnego Maga.
I Darena.
Którzy walczą o ten wielki, prestiżowy tytuł.
Czarny płaszcz.
Czarny płaszcz yy, ze złotymi lamówkami.
Chyba tak.
Tak. Walczą o ten zaszczytny tytuł, chcą wygrać, zwyciężyć, więc wszystko zostaje na tych samych torach, na które wrzuciły nas dwa poprzednie tomy. Co więcej, sytuacja zaognia się, jeżeli chodzi o strefę, powiedzmy tu arenę narodową, międzynarodową strefę niemalże wojny, więc też to nie jest jakieś, jakaś wielka tajemnica, że do czegoś to wszystko musi zmierzać.
<laughs> Międzynarodową.
Książka Kandydatka jest bardzo różna od dwóch pierwszych tomów, ponieważ no, pierwszy rok to było coś zupełnie, powiedzmy, nowego.
Tak.
Drugi...
Chociaż był porównany do Harry'ego Pottera ten tom, co dla mnie było zupełnie dziwne, bo to nie miało nic wspólnego z Harrym.
Tak.
No na...
Poza szkołą, powiedzmy, czarodziejów, magów.
Jezu, to nawet nie była szkoła, no. Chociaż nie, akademia.
Akademia.
Ale to tylko tyle się łączyło z Harrym Potterem. A było tak zapowiadane, że to takie do Harry'ego podobne.
Drugi tom, Adeptka, znowuż skupiał się na czymś innym. I trzeci znowuż skupia się na innych aspektach.
Tak.
Na innych aspektach, które nas tutaj prowadzą do pewnego niesamowitego rozwinięcia punktu kulminacyjnego, który chwyta, wywraca, obraca, przewraca i jednoznacznie kojarzy się z pewną inną książką, yy, której tytuł, gdybym teraz zdradził, to zdradziłbym wam w zasadzie to, co znalazło się tutaj.
Niekoniecznie. Tam się naprawdę dużo dzieje w tamtej książce, a tu ta ilość tam rzeczy, które tam się dzieje, to nie jest ilość tego, co tu się dzieje.
Niekoniecznie.
No to niezrozumiałe było.
No.
<laughs>
Powiedzmy, że miało to jakiś pokręcony sens i logikę.
Tak, jest naprawdę jedna wielka, poważna scena, która była w tamtej książce, no, której nie będziemy mówić, żeby wam faktycznie nie zdradzać, bo można od razu się domyślić, o co chodzi.
Jakiś sens i logikę to miało. Tak. I można powiedzieć, że kiedy dotarłem ja przynajmniej do tej sceny, nie wiem jak ty. Ja kiedy dotarłem do tej sceny, z jednej strony to było wow, bo już mi się tamta scena w tamtej książce bardzo podobała, więc pomyślałem wow, tak, wow, wow. A za chwilę, no nie, kobieto, Rachel, what are you doing?
Przecież to już było.
Ale to już było i wróciło znowu.
No dobra, ale to było tak naprawdę rzecz, która nie dzieje się w każdej młodzieżówce.
Ale tak.
Tylko tam się to wydarzyło.
No można powiedzieć, no nie wiem czy tylko tam, z tego co znamy.
No, znaczy no, z tego, co my czytaliśmy, to tylko tam.
Tyle, że okazało się, że są pewne niuanse, które nam te dwie książki bardzo mocno rozdzielają. Czyli jedna autorka miała pomysł, napisała tak, druga być może przeczytała jej książkę, ale powiedziała, hmm, a gdyby to zrobić tak?
Spodobało się to.
I tak oto powstają niuanse. I można powiedzieć zerżnięte. Ale cały świat na tym bazuje. No jakby na to nie patrzeć.
Tak, na przykład Marvel i D C. Tu macie superbohaterów, tu macie superbohaterów.
Tak.
Jedni wolą właśnie Marvela i wolą powiedzmy Iron Mana, Hulka i tak dalej. Jedni wolą powiedzmy Wonder Woman i Batmana. No i między nimi toczy się walka, no chociaż tak naprawdę no tu są superbohaterowie i tutaj i oni się jakoś szczególnie nie różnią. Znaczy no wiecie, o co mi chodzi, tak? Są to naprawdę niuanse, które no potrafią naprawdę bardzo wpłynąć na człowieka i na to, co wybierze.
I w zasadzie te fabuły są bardzo podobne. Jedni walczą o ocalenie świata, drudzy walczą o ocalenie świata.
Albo ocalenie miasta.
Tak. I za każdym razem można powiedzieć, że to wszystko toczy się wokół jednego. Co więcej, mamy czasami tę samą historię opowiadaną w różny sposób. Ile już Spider-Manów jest, ile Batmanów?
Na przykład. Albo Batmanów. Na przykład my tolerujemy tylko jednego Batmana, w którego, w którego wcielał się powiedzmy Christian Bale.
Nie powiedzmy tylko dokładnie Christian Bale.
Znaczy, no, no, no tak, bo na przykład Ben Affleck dla mnie zupełnie nie pasuje do roli Batmana, jakiś taki, nie wiem, jakiś taki karykaturalny jest, więc ja w ogóle go nie uznaję.
Christian to imię zobowiązuje.
George Clooney też jakoś nie bardzo.
George Clooney, what else?
George, George Clooney.
What else?
W ogóle... <laughs> What else? <laughs> Tak, a Christian Bale jest jedyny i niepowtarzalny.
Nie, też nie.
No i właśnie tu mam, tu mamy Batmana, tu, tu, tu i tu, ale ten najlepszy jest właśnie ten.
I każdy reżyser miał, miał swoją wizję.
Każdy coś wybiera dla siebie.
Tim Burton miał zupełnie inną wizję dla swojego Batmana, a z kolei Christopher Nolan miał też zupełnie inną wizję.
Bardziej komiksową.
Dalej, no telewizory. Wszystkie telewizory takie same. Philipsy, Samsungi, Sony, Toshiba, nie Shiba, inna Shiba, Shiba w oknie, Shiba w samochodzie.
Sharpy.
Po co to robisz to samo? Ano po to, że ktoś jest wiernym fanem danej marki albo jakiś niuans tam decyduje. Niuanse decydują naszym życiem.
Powiedzmy, ten jest podświetlany L E D-em, ten jest podświetlany czym innym, albo w ogóle nie podświetlany. Ten ma taką funkcję, ten ma taką funkcję, ten tamten nie ma takiej funkcji, ma jeszcze inną. No i to są takie naprawdę małe szczegóły, które robią różnicę i decydują o tym, co człowiek wybiera.
Tak. Robią różnicę.
No.
Ktoś lubi Xboxa, a ktoś lubi PlayStation. Eee. Także to są takie rzeczy, które, które robią różnicę.
Tak.
I zarzucenie książce, że nie, znowu to samo, Boziu, ty widzisz i nie śpisz, Boziu szumiący, zaszumi tutaj jeszcze bardziej.
Jeszcze rozumiem, gdyby faktycznie na rynku książkowym pojawiało się bardzo mało książek i byłyby same książki podobne jedna do drugiej, to można byłoby się denerwować. Ale skoro kilka tysięcy miesięcznie wychodzi książek, naprawdę jest z czego wybierać. I nie trzeba wybierać kopii książek, które, które znamy.
Owszem. To znaczy, powiedzmy sobie to otwarcie, jeżeli chcesz przeczytać książkę inną niż
Inna.
to nie sięgasz po wyprofilowane, wyfrontowane książki będące gdzieś tam na czele Empiku, tylko sięgasz na dolne regały. Szukasz tej książki jedynej, porzuconej, niewypromowanej. Nie każda książka się sprzedaje. To też nie jest sprawiedliwe.
Ale nie każda wyfronto-, ale nie każda wyfrontowana książka jest, powiedzmy, podążająca za modą innej, za chwałą innej.
No tak, no to też. Ale, ale umówmy się, te książki najgłośniej promowane to są książki, często książki albo autorów, którzy już są kojarzeni, którzy są kochani, uwielbiani, albo to są książki, które mają się spodobać fanom danego cyklu. No, Czarny Mag spodoba się fanom Szklanego Tronu, spodoba się fanom y, Dworów, Czerwonej Królowej, Okrutnego Księcia.
Czerwonej Królowej, Okrutnego Księcia.
Z każdej z tych książek coś tutaj jest. Z jednej więcej, z innych mniej. Mamy bohaterkę, silną kobietę, która się rozwija. Mamy cudowny wątek miłosny. O wątku miłosnym muszę powiedzieć.
Wiedziałam, że się nie, <laughs> nie powiem.
Tak, muszę. Albo ty powiedz o wątku miłosnym.
Nie, ty powiedz, bo to jest twój, ale to ty lubisz o tym mówić.
Powiedz, ty!
Już ja rozmawialiśmy poza filmem. Tak pięknie się wypowiadałeś, tak cię to tak...
Bo wiecie, kochani, może ja jestem bezdusznym gadem, bez serca. Jestem?
Nie.
Tak tylko mówisz przed kamerą. Ale chwilami bokiem mi się odbija, kiedy już bohaterowie się schodzą ze sobą i zaczynają tiutiać. O Boże, kocham cię. Jesteś mym życiem. Jedyny problem to to, że nie mogą być razem, albo wiecie, wszystkie problemy łączą się z nimi i oni żyć bez siebie nie mogą, a kiedy los zły, okrutny rozdziela ich, to płaczą w poduszkę przez następnych tryliard, tryliard rozdziałów, aż się człowiekowi to bokiem odbija. W tej książce wątek miłosny jest prowadzony w zupełnie inny sposób.
Jest wyważony.
Tak, bohaterowie mają swoje cele.
Bardziej naturalny według mnie.
Tak, bohaterowie mają swoje cele. Jeżeli, tak, jeżeli mają te swoje cele, przekonania, to będą do tego dążyć niezależnie od tego, co zrobi druga połowa.
Swoje pasje.
I nie będą patrzeć po prostu jak ten piesek na swego pana.
I nie porzucą wszystkiego dla miłości.
I to jest fantastyczne, to jest wielka zaleta tej książki. Rachel E. Carter w ogóle stworzyła taką serię, taki cykl, który wyróżnia się.
Nie, ogól, nie w ogólnym rozrachunku, ale tymi niuansami.
Wyróżnić. Tak.
Rozwijając pewne wątki z innych książek, ale robiąc to w sposób sprytny, przemyślany, widać, że autorka chciała zrobić coś inaczej, a nie na jedno kopyto lecieć.
Tak. Są pewne rzeczy, które ci się wydaje, czytając, że już wiesz, jak to się skończy, bo, bo czytałeś tyle książek, ty już wiesz, że powiedzmy, no przykładowo, między nią a nim, innym nim coś dojdzie, a powiedzmy tutaj nie dochodzi, albo wiesz, że ona tutaj powiedzmy tego powinna zabić i już prawie to robi, a ona powiedzmy tego nie robi, albo wiecie, albo właśnie robi, albo właśnie...
Bo czytałeś tyle książek, nie? Albo właśnie nie wiecie.
<laughs> Ale zawsze tak jest, że coś już wiecie, że coś się stanie.
Tak.
Jesteście na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewni nieraz na sto, jak ty to bywasz na sto procent pewny nieraz, a to się okazuje, że to o, o, takiego.
Tak.
O, fig, takiego, tak, figa z makiem.
Takiego mała jak Polska cała.
Nie, to tak nie działa. I właśnie ta książka bardzo zaskakuje. Właśnie taki, po, w takich właśnie niuansach, takich właśnie scenkach, takich nieoczywistych.
Niuansa. Bo wiecie, nie możemy powiedzieć, że ta książka nie korzysta ze schematów. Nie możemy powiedzieć, że Rachel E. Carter yy, nie czerpie z tego, co już zostało stworzone. Tylko że ona to przerabia na swoje. I każdy dobry autor znajdzie taki wątek, który wykorzystał ktoś inny i coś tam rozwinie, coś tam zmieni. Jeżeli jest dobrym autorem, to zrobi z tego coś apetycznego, coś świeżego. Jeżeli jest kijowym autorem, to zrobi po prostu kopię yy, niewyobrażalnie miałką i niestrawną, tak?
Ale czasami takie miałkie, niestrawne historie też się dobrze sprzedają. Nie będę wskazywała palcem książki, która jest kopią innej, a się bardzo dobrze sprzedaje.
No dobrze, no.
<laughs>
No dobrze, bestsellery mają to do siebie, że fakt, podążają z modą, podążają tr- za trendami.
No.
No moda sama w sobie mówi, że ludzie będą za tym iść.
Tak, no bo gdyby ludzie tego nie chcieli, to wydawnictwo by nie wydawało, autorzy by nie pisali, bo po co, skoro to się nie sprzedaje.
A skoro jest to wydawane, skoro ludzie to czytają i takie książki jak na przykład Czarny Mag budzą zainteresowanie, kiedy my coś gdzieś wspominamy na naszych społecznościówkach, to robi to różnicę, tak? My żyjemy w świecie, gdzie niuanse decydują. Patrzcie, ilu jest booktuberów. Ilu, o, ile osób opowiada o książkach, a coś właśnie sprawiło, że ty właśnie teraz oglądasz tych dwoje wspaniałych, pięknych, młodych ludzi zamiast kogoś innego. Bo jakiś niuans, być może mój piękny, szczery uśmiech sprawił, że właśnie nas wolisz oglądać.
A niektórzy wolą kogo innego oglądać, a nie nas.
Oczywiście są niuanse i nie, nie rzucajmy się, że Boże, powtarzalność, powtarzalność, życie jest powtarzalne, świat jest powtarzalny. Sztuką jest, żeby w powtarzalności znaleźć to ziarno świeżości.
Ach, pięknie.
Jak mi się dzisiaj rymuje. Jeszcze, jeszcze tym, tym, wiesz, tym takim e, głębokim głosem, takim chrapliwym jeszcze mówię, to prawie, prawie wiersz, prawie wiersze mógłbym pisać.
Takim <laughs> chwilę po mutacji.
Młodości, dodaj mi skrzydła, bo autobusem jazda mi zbrzydła.
Tak.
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 Czy chciałabyś coś dodać?
Tak. Chciałam podkreślić, iż według nas ta książka póki co jest najlepszym tomem serii.
Tak.
Co prawda będzie jeszcze tylko jeden tom, to bardzo mnie smuci.
Tak jest. Ale ja wiem, że tam już autorka napisała połóweczkę. Wiem też, że autorka rozpoczyna serię prequeli.
No nie wiem, czy... Ale nie wiem, czy mnie to ucieszyło.
Tada! Znaczy, jeżeli Rachel E. Carter będzie dalej szła w tym kierunku, dalej będzie tak zaskakiwać i dalej będzie nas świeżością tutaj otumaniać, to ja jestem jak najbardziej za.
No tak, ale wiesz, jak to bywa z dopiskami i tak dalej, dodatkami.
No wiem, no wiem.
One zazwyczaj są słabe, rzadko kiedy jest naprawdę coś dobrego i godnego uwagi.
No dlatego, dlatego wielki ciężar na Suzanne Collins teraz ciąży, która postanowiła napisać prequel Igrzysk Śmierci.
Więc dlatego ja... No, znaczy no... Do niej mam większe zaufanie, bo że tam dwie serie, całe dwie serie naprawdę są genialne, nic dodać, nic ująć, więc tutaj jestem bardziej, wiesz. A tu jednak tylko znam trzy książki, jedną historię tej autorki, więc tak troszkę ciężko mi powiedzieć. Tak samo James Dashner nas zawiódł tymi swoimi dodatkami.
Nie rozmawiajmy o Dashnerze. Nie rozmawiajmy.
No, dlatego się boję, dlatego smutam, że tylko czwarty tom jeszcze tylko będzie. Mam nadzieję, że pokona ten tom, bo to byłoby smutne, gdyby był słabszy. Skoro trzeci tom jest najlepszy.
Ja wam powiem tak. Miło jest czytać cykl, w którym nie ma tendencji spadkowej, tylko jest tendencja wzrostowa. Może drugi tom nie podobał mi się bardziej od pierwszego, bo adeptka nie przebiła według mnie pierwszego roku.
Według, według mnie był tak mniej więcej na tym samym poziomie, może ciutkę niżej, ale nie jakoś szczególnie.
Ciutkę niżej był, ale kandydatka wynagradza wszystko.
Ale nie szczególnie.
Początek może jest troszkę taki miałki, bo początek, przyznam wam szczerze, że troszkę, troszkę mnie przestraszył, ale dalej jak się to zaczęło rozwijać, to patrzcie państwo, rozsiadłem się wygodnie, zacząłem czytać.
Przestraszył się. No właśnie widzę jakoś tak na tasie rozsiadłem.
Jak, jak basza się rozsiadłem, zacząłem się zaczytywać i nie minęła doba i książka była skończona. Nie, bardzo, bardzo dobry cykl. Jeżeli chcecie młodzieżówki, która bazuje na tym, co znacie, co kochacie, ale robi to troszkę w inny sposób. Zaskoczy was tym i owym. Polecamy z całego serca.
Bardzo.
A teraz polecamy wam również kliknięcie subskrybuj, byście zasubskrybowali nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.
Pa, pa.